Dzień dobry, pokażę Wam dzisiaj sztuczkę z czterema monetami i czterema kartami. Mam tutaj cztery obojętnie jakie karty i cztery stare monety. Więc najpierw Wam tą sztuczkę zademonstruję, a później krok po kroku ją wyjaśnie.
Tylko proszę zjeść te kanapki, żebyście w tych kanapkach nie spali.
I mamy tutaj cztery monety. A teraz Wam tą sztuczkę wy... Po prostu rozkładamy cztery monety. Kiedy, zobaczcie, że kiedy kładziemy, najpierw musimy tymi dwoma palcami wziąć tą monetę i starać się w tym samym czasie położyć kartę. Mamy tak. A pozostałe karty kładziemy już normalnie na monetę. Tylko musimy razem z kartą położyć tą monetę. Także tutaj nie mamy żadnej monety, a tu mamy dwie. Kiedy bierzemy tę, tą kartę zdejmujemy, musimy je obrócić i wziąć tak, żeby widz nie widział i je zmienić. I sztuczka gotowa. Za każdym razem musimy wtedy te dwie monety wziąć razem z tym, no i położyć. Sztuczkę dla YouTube kropka p l kamerował Shell, a pokazywał daxIner. Dziękuję za uwagę, do widzenia.